Cześć, witam wszystkich. W tym tygodniu zaczynamy i właściwie to prawie kończymy montaż trałowca, rzecznego trałowca T1, T5. No jak już wiecie, pracy tutaj za dużo nie ma, no ale jednak coś tam trzeba zrobić. To coś właśnie jest teraz na filmie, który przed Wami. Zapraszam więc bardzo serdecznie na oczywiście krótki odcinek. Tak, pracy tutaj za dużo nie będzie, no ale jednak pewne czynności trzeba wykonać. Tak, jest pierwsze cięcie. Trzeba zacząć od tych najbardziej delikatnych elementów, żeby się nie połamały, choć ta żywica jest naprawdę bardzo przyzwoita, bardzo mocna. No i jak do tej pory nic się nie złamało, co oczywiście jest dużym plusem. Tak, trzeba oczywiście tutaj, zwłaszcza na dole, z tyłu, wszystko poprzecinać. To jest bardzo ważne. I no, generalnie stopniowo próbować odrywać właśnie model od podstawy. Bardzo ostrożnie, bardzo na to tutaj zwracam uwagę. Tak, no i wreszcie udało się to. Trzeba jeszcze tylko doczyścić pewne niedoskonałości. No i tutaj właściwie jedyne, co było sklejane na tym etapie, czyli miny typu rybka. No i zrobiłem eksperyment taki trochę może nie do końca sensowny, bo po wyczyszczeniu odpowiednim także tutaj naniosłem taką imitację stali walcowanej, czy jakiej tam używano. To jest mieszanina szpachlówki z klejem modelarskim.
No, wiadomo, że na plastiku wychodzi to lepiej, no ale i tutaj coś tam się osadziło. I tak właśnie w tej chwili prezentują się części do tego trałowca. No więc obejrzyjcie zdjęcia, a potem będzie moje podsumowanie odcinka. No i to tyle w dniu dzisiejszym, ale w następnym tygodniu mam nadzieję, że będziemy mogli już podziwiać malowanie tegoż okrętu. Podziwiać to może duże słowo. Jak ja robię malowania, to no jest tam co zobaczyć, ale czy podziwiać? No może czasami jest. No miejmy nadzieję, że właśnie tak będzie też i tym razem. No dobrze. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Bardzo Wam dziękuję za wszystkie lajki, wszystkie kciuki w górę, wszystkie subskrypcje, wszystkie komentarze, za wszelką pomoc i za wszelkie wsparcie. No i oczywiście przede wszystkim za Waszą obecność tutaj. Dzięki, trzymajcie się. Cześć!